Skorpion. Poczujesz się wyjątkowo ambitny. Skoncentruj się więc na czynieniu kroków w kierunku rozwoju swojej kariery. Teraz pracuj na swoje uznanie i pokaż, drogi Skorpionie, na co Cię stać. Osoby pracujące otrzymają awans, a także wiele licznych komplementów pod swoim adresem od swojego szefa. Osoby, które teraz prowadzą firmę, pomnożą swoje pieniądze. Natomiast skorpiony bezrobotne, szczególnie po dziesiątego listopada, mają największe szanse na otrzymanie dobrej pracy. Skorpiony, które obchodzą w tym miesiącu urodziny, otrzymają niespodziankę. Prezent, który zostanie Wam wręczony, wprawi Was w pewnego rodzaju osłupienie, a nawet zakłopotanie. W miłości, drogie skorpiony, również maluje się dla Was przepiękna perspektywa udanego związku, a nawet jego scementowanie. Wielu z Was, drogie skorpiony, zapragnie teraz zakupić sobie czworonogiego przyjaciela. Najlepszym zwierzaczkiem do Waszej natury będzie kot. Będzie to wspaniały kompan na długie jesienne wieczory.